Chcesz kupić swoje pierwsze buty do tańca towarzyskiego, ale nie wiesz, czym się kierować? Po pierwsze, musisz kierować się wygodą, a więc najlepiej przyjdź do sklepu i przymierz buty. W przeciwieństwie do takich zwykłych butów, w których chodzimy na co dzień, te buty muszą być naprawdę idealnie dopasowane do stopy pod względem długości, szerokości, no i wysokości obcasa. Istnieje taki mit, że buty taneczne powinny być za małe. No i jest to po części prawda. Oczywiście nie chodzi o to, żeby stopa była ściśnięta jak serdelek w bucie, ale chodzi o to, aby Wasze palce przykrywały tą górną krawędź. A to dlatego, że gdy obciągniemy stopę, czyli zrobimy tak zwany point, to nie chcemy oglądać tej podeszwy, tylko chcemy oglądać piękną, obciągniętą stopę. I pierwszym punktem będzie rozmiar, czyli długość stopy. Drugi punkt to tęgość, czyli to, czy mamy szczupłą, czy normalną, czy szeroką stopę. Mogą Ci się bardzo podobać niektóre modele, natomiast mogą one być nieodpowiednie dla Twojej stopy. Modele dedykowane